Siema wszystkim, z tej strony sasumiakavixa, witam w kolejnym odcinku z gry Alicia Madness Return i dzisiaj kontynuujemy poprzednią... Boże, kontynuujemy grę, no gramy dalej po prostu, o. Z tego, co mi się kojarzy, to zjeżdżałam ostatnio z takiej zjeżdżalki super i lecimy tutaj. Chyba że... Nie, dobra, lecimy. Dla tych, co nie oglądali, to zdobyłam... O, zdobyłam nową broń. Jest to skłuczek. I brakuje mi trochę jeszcze, żeby go ulepszyć. Jestem ciekawa, to czy nie wiem, czy zbierać na nóż, czy to ulepszyć, czy młynek, czy nie wiem. Ale zrobię tak. Po co mam się z nimi bić, jak można iść na łatwiznę? Oczywiście. Kunia. Jezu, nie wiem, co robię. Masz po mordzie, szmato! Haha, teraz się nie obronisz. Ale to taki mały damage daje. No, dawaj. Tak się bawisz? Ach, dobra. No, jak cię bije, to nie możesz mi oddawać. No przecież unikam. No, szmato, gin. No. Ostro nie lubię tych dużych bydlunów. A czekajcie, 20. Nie wiem, właśnie, napiszcie mi, czy chcecie te odcinki dłuższe, czy krótsze, czy w ogóle co robić. Może na przykład robię za długie i wam to się nie podoba wcale. Albo robię za krótkie i chcielibyście dłużej, ale wtedy będzie trzeba dłużej czekać. No, jeszcze 25. Tutaj coś mi... Taka dziura? Ja muszę wejść do muszli, a wcale mi się to nie widzi. Ale może...
Nie! <laughs> Why? Dlaczego to zrobiłam? Mogłam iść tam na górę. Nie chcę, chcę wrócić. Nie rozmawiam z tobą, nie znamy się.
Alice, I know your fondness for all manner of puzzles. How is the Queen of Hearts like a typhoon? Perfect.
Strzeliłam. <laughs> Ale ja chcę wrócić. Kurde. Co to jest? Podnoszę. Pomalowanie róży. A ciekawe, jakbym nie zgadł, co by się stało. Co się stało? Aha, to tylko chyba było po to. A, otwierać muszle. <laughs> Jezu, jak ten konik parska. No szmatko. No. Czasem przydaje się to latanie takie niby. <clears throat> A pamiętajcie, jak jest takie zagrzybione na lodzie, znaczy, żebym ja pamiętała oczywiście, o to chodzi. Jak takie jest zagrzybione na lodzie, to znaczy, że tam jest do podskakiwania. A tu mi się zdaje, że będzie jakiś super questior. Czy jeszcze tu mogę? Zęby? Tam jest krowa w czapce, a tu jest nos świni i słuchaj. Dlaczego skoczę tutaj? No, tak mi się zdawało. A mojemu piesełowi jest tak bardzo gorąco dzisiaj. W ogóle jest gorąco. No jeszcze mnie nie stać, te grzyby są, znaczy te zęby są takie małe. Nie! Ach, ze mnie piździolec czasami jest aż. Ech. Czy zebrałam tamto? Tak. A tam jeszcze jest dżin. A, dobrze, że się wróciłam, nie zauważyłam tego nawet.
C.
So I says to Dr. Bumby, I says, model making's all fine and good, but a waste of a perfectly good bottle. I could fill it with gin for threepence.
No właśnie. Czyli doktor był chyba pijakiem. No. Tak, uwielbiam biegnąć w ścianę. Nie zrobiłam tego. A, już myślałam, że... Dobra. Nie podoba mi się to wcale. A, nie ma, na grzyba od razu byś chciała. <laughs> Dobra. Się przyczaiłeś, dostałeś po mordzie. Czekajcie, tu chcę najpierw iść. A, fajnie. Czy tutaj miałam iść? Nie. Zabijam się, bo tam nie byłam. Dobra. Okej. Aha. Ej, Jezu, nie wiem, gdzie iść najpierw. Tu jest dużo, ale tam też jest. Idę najpierw tutaj. Chociaż, czy ja tam później wrócę? No, co za kulfon z niej. Aha, czyli jednak tu jest prawdziwa droga. Dobra. No! Jezu, jak ciężko się na tym sobie... Ej, no.
Już nie wiem, gdzie mam iść tak naprawdę. Wszędzie jest coś ciekawego. No nie, wszędzie jest jakaś droga. Tu się idzie do statku od razu. A tam? <laughs> A co tutaj się dzieje? Tu też jest statek. I tam też. Zaraz, zaraz. Nie wiem, co robić. Tam są zęby złote. I tam idę. Tak, tak właśnie. Nie chciałam umrzeć, ale... Czyli tak, tutaj mogę iść, tam mogę iść. Mogę iść wszędzie. Nie lubię takich gier, co mam milion miejsc, do których mogę iść. Dobra. Czyli teraz przydałoby się wrócić. Wrócić się do tamtej dziury. Ale po soplu już nie wrócę na górę. Przecież. Aj, straciłam szansę znowu. A jestem niepocieszona. A jak tam było to? A to może tędy się? Zaraz, co tutaj jest? Strasznie pokręcona jest ta plansza. To tam jest ten sopel. Tu są jakieś grzyby. Tam jest statek piratów, a ja... Aha. Czekajcie, bo ja nie wiem już w sumie. Dobra, pójdę tutaj, zaryzykujemy. Dlaczego to się nie chce? Przecież to jest do rozbicia. Wcale mi się to nie podoba. Stąd powinnam przyjść. Tu pokazuję strzałki. A jakbym zrobiła taki trik, że pójdę tu i stąd doskoczę tu. O, dobra. To wtedy...
Wtedy mogłabym skoczyć tu? Tu mnie nie było. Tu jest tratwa po zęby. No szybciej. Aha, dobra. Czy moja tratewka płynie? Tak. Aha. Czekajcie, bo tam było coś super. Tu była jakaś ryba pływała dookoła. Chcę ją zobaczyć jeszcze raz. Ej, znowu jestem w jakimś innym miejscu. Kurwicy zaraz dostanę. Gdzie ja teraz jestem? Tutaj byłam. Tu mnie jeszcze nie było. Aha, dobra, zjeżdżam tędy. Przeraża mnie trochę to coś. Pływa sobie w wodzie jakiś monster. No, płyń, płyń. W ogóle jakaś taka chujowa plansza, bo... O, aż mi ucho zaswędziało. Bo w sumie nic się nie dzieje. Ej, słyszałam cię. Nosku. O, tu jest jakiś nosek. No i co? A. O, dobra, czekajcie, ulepszam konia. Daj mi 500 zęby, by ulepszyć twój skoczek. Czy na pewno chcesz ulepszyć? Tak. Uuu. Wow. Skoczek jest teraz czerwony. Pewnie mocniej nakurwia. Patrzcie na tą siłę. A jest ta ryba. Nie mogę w nią strzelać. Ej, ona jest statkiem pirackim też.
Ona jest statkiem pirackim. Ale ma wyjebane na mnie. Gdzie jesteś? A może ona na tratwę ma chrapkę? Nie no, nie wiem, ale fajnie jest zrobiona. Podoba mi się. No dobra, to teraz w końcu mogę iść tutaj. Chyba. Chyba mogę? Tędy, tak, tak. Mhm. A jest rybka znowu. Zatapiają się. A rybka się czai. A ona lata nawet tak.
You better come aboard, Alice. We're doomed, of course.
What? There's no hope then?
Oh, there's an infinite amount of hope, but not for us. Now get up here.
Ryba atakują.
Confounded beasts. They want my ship.
I think you're more to their taste.
Never. We're almost relatives.
You're related to soup, Admiral.
<gasps> I've an idea. We'll leave this mayhem and go to Carpenter's show. It's better than the gaff. Carpenter promises what we don't take seriously can't harm us.
Best dive now, Admiral, or the sharks will have us for lunch.
No i tak oto się wydostali. Uwaga. Aha, to... Okej, następnie. Mogę zrzucać bomby i... Aha, dobra. Czyli tak. Wow. Trochę ciężko. Przecież strzelam w was.
Czy ja miny mam? Okej, ciężko się. Jezu, Jezu, co ja mam robić? Nie mam życia już. Ja zostało mi tylko 3 życia. Jezu, Jezu. To mi w ogóle nie przypomina tej gry. Ostatnie życie mam. <laughs> O, udało się. A. Tak się udało, że mnie sieknął. Dobra, rozjebał się statek, co teraz? Takie wzruszające.
Ow! My body aches all over. We submerged too quickly.
My ship's a wreck, and I am too.
Admirals go down with their ships. In any case, I never knew you for a sailor. If memory serves, you were station master of the Looking Glass line.
Sacked from the railroad, without the option, redundant, the nitwit said. Never a holiday. Loyal as a bulldog, going in a different direction, my Aunt Fanny, if I had one. Going off the rails more like. Bloody disaster. Now I'm shipless. The old railroad's dead, and this new thing's a monstrosity. It never runs on time. Engineers asleep at the switch. What I don't know about it can't hurt me. Say no more. Nod's as good as a wink. Change the subject. We avoid speaking about the thing whose name should not be spoken.
Hearing something useful about this new train would make for a change.
Ale ma ładną sukienkę, tak mi się podoba, no.
You don't respect the suffering of others. Go ask your questions and smart remarks to Caterpillar.
Zamiast kokardy ta ryba.
I'm sorry, Admiral, really. Please, tell me what you know about the train.
I'll just say we've escaped a contaminating corruption. Count yourself lucky to be down here.
Dobra, skończcie, no.
But I don't want to escape. I want to stop it. I must stop it to save myself. And Wonderland, too.
Nonsense. Speak more nonsense. Diversions rule the day. The show must go on and so on. Speaking of shows...
We weren't.
Yeah, well, never mind. Here's a ticket for the show Carpenter's mounting. Use it.
Jaki tiketur. No dobrze, więc w takim razie użyję konia i kończymy. O, teraz jest triple combo. Raz, dwa. Jeszcze rży nadal. Wow. Dobra, dobra. To w takim razie lajkujcie tam, komentujcie, piszcie co i jak, więc papa, cześć.